Witam Was, kochani, serdecznie. Właściwie powinnam coś powiedzieć na temat Epsteina, ale wiem, że już wszyscy wszystko powiedzieli i tak naprawdę nie mam ochoty już mówić nic na ten temat, chociaż są dwie sprawy, o których chciałabym Wam dzisiaj wspomnieć. Pierwsza rzecz. Uważajcie, ponieważ te wszystkie informacje, które są nam przekazywane w taki bardzo drastyczny sposób, mają na celu wyssanie naszej energii. Pamiętajmy, że tam, na czym skupia się nasza e, uwaga, tam też idzie nasza energia. Więc zobaczcie, jeżeli my ciągle skupiamy się na tych negatywnych informacjach, e, tak, są to drastyczne, ohydne, okropne, przerażające informacje. Wiem, że jest to wierzchołek góry lodowej, że jest tam ileś warstw tej sprawy. Na pewno wiecie, że to już nie chodzi tylko czy o sprzedawanie swojego ciała przez kobiety, które były dojrzałe, ale też w grę wchodziły i dzieci, i bardzo małe dzieci, i niemowlaki, i rytuały. Wiecie, o czym chcę powiedzieć, ze względu na to, że YouTube straszliwie ogranicza, ogranicza moje filmy, czyli one nie docierają nawet do subskrybentów, więc no, będę jednak uważała, co i jak mówię, ale wiecie, o co mi chodzi. Jest to naprawdę straszliwy, straszliwy obraz, który nam się wyłania. Okazuje się, że tym światem, no, rządzą po prostu gady. Ale my już o tym wiemy, nie będziemy o tym już więcej mówili. Tylko jedna rzecz, a za chwilę druga. Kochani, nie dawajmy im naszych emocji, naszej energii. Pamiętajmy o tym, że tymi niskimi energiami, które pochodzą właśnie z przerażenia, strachu, z o, poczucia obrzydzenia, oni się karmią tą energią. Więc też uważajcie, co do Was na przykład dochodzi na WhatsAppie, na Telegramie. Powiem Wam szczerze, że w zeszłym tygodniu otworzyłam WhatsApp i było tam nagranie straszliwe. Nie, nie widziałam tego zbyt dużo, nie oglądałam, ale Nawet te kilka sekund, które po prostu było takie, co to w ogóle jest? I dopiero potem totalny szok i przerażenie. Powiem Wam tak, nie da się tego nie odzobaczyć, ale powiem Wam tak, nie dajmy żadnej uwagi i uważajcie, co otwieracie, dobrze? To jest jedna rzecz. Pamiętajmy, że wszyscy, czyli gady, będą robiły wszystko, żeby tylko żywić się naszą energią, bo tej energii już im zaczyna brakować. Ponieważ ludzie tak szybko się rozwijają, tak ich świadomość się szybko rozwija, że jesteśmy coraz wyżej w tych emocjach, coraz więcej, więcej odczuwamy radości, spokoju, satysfakcji, miłości, bo już wiemy, na czym polega to życie, że żeby wzrastać, żeby nasza świadomość się rozrastała, żeby nam było coraz lepiej na tym świecie, po prostu musimy, no nie musimy, powinniśmy w każdym razie dążyć do tego, żeby wyciszać te złe emocje, a właśnie poświęcać się, poświęcać uwagę tym dobrym emocjom, tak? Także zupełnie świadomie nie dawajmy uwagi tym złym emocjom. Druga rzecz to jest taka, że chciałabym tylko wspomnieć, jeśli chodzi o Epsteina, o takiej jednej rzeczy, że okazało się, że nawet takie bardzo znane osoby ze świata duchowego, takiego międzynarodowego świata duchowego, z bardzo z takich wyższych, najwyższych półek, powiedzmy, ci wszyscy guru, przewódcy duchowi, ludzie, którzy bardzo, bardzo mądrze rozprawiali na internecie, spotykali się z milionami osób na całym, na całym świecie, też byli gośćmi przewódców państw. No się okazuje, że też mieli kontakt z Epsteinem i też się nieźle zabawiali. Wiecie co, tylko wspomnę o dwóch osobach, które myślę warto by było sobie to uświadomić i potem powiem jeszcze, co z tego wynika. Pierwszy Dalaj Lama, czekajcie, podzielę się ekranem. Ja wiem, że każdy wie, jak Dalaj Lama, wygl- Dalaj Lama wygląda, ale mm, trójeczka, dobra, to jest tu. Tak, zobaczcie, jakie ohydne. My już się zohydziliśmy, <laughs> jeśli chodzi o tą postać Dalaj Lamy, w momencie, kiedy um, wszystkie, um, wszystkie przekazy zaczęły dochodzić do nas, że no, Dalaj Lama chciał, żeby jakiś chłopiec ssał jego język, tak? I to było przy włączonych kamerach, przy włączonych mikrofonach, więc to zostało wszystko nagrane. Zobaczcie sobie to obleśne zdjęcie. Tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak on tam dzióbek robi, żeby ten biedny, biedny synuś, nie wiem, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Dobra, nie komentujmy tego, to jest tak ohydne. W każdym razie Dalaj Lama, jak się okazuje, wpada bardzo często do apartamentu um, Jeffreya, jego przyjaciela w Nowym Jorku. Um, no i się okazało, że byli bardzo dobrymi kumplami. E, święty Dalaj Lama, tak? Przecież, cóż. Następny, Deepak Chopra, bardzo znany. No tutaj zobaczcie sobie, jest z, z Epsteinem. Tutaj ten przystojny pan. Hmm, Któż go nie zna? Ja też go lubiłam słuchać, dużo książek napisał, inspirował wiele ludzi, a to się okazało, że um, też był w bardzo dobrej komitywie z Epsteinem. Nawet napisał coś takiego do niego, że nawet zapamiętałam to. Um, Bóg jest konceptem, ale dziewczynki są prawdziwe. <laughs> Wiecie co, no nie, no ja się śmieję, ale powiedzcie, no, no prawda, nie? W sumie no, facet wiedział, co mówi. E, następny mm, guru, Sadhguru, tu akurat nie, że był, przynajmniej jeszcze póki co nie wiadomo, czy był w kontakcie z Epsteinem, to nie chciałabym, żebyście to łączyli. Tylko coś okazało, że właśnie teraz też wypłynęły informacje, że facet w swoich szkołach, które organizował w miejscach medytacji, mocy i tak dalej, po prostu gwałcił dziewczęta. Gwałcił dziewczęta i no nie powinnam tego słowa mówić. Jak to inaczej powiedzieć? Nawet nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. W każdym razie no, te biedne dziewczyny cierpiały z jego powodu. <laughs> Nawet nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, wiecie, o co chodzi. Dobrze, ale też do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że to, o czym ja już kiedyś mówiłam w wielu nagraniach, nie wierzcie nikomu. Jeżeli ktoś jest jakimś przywódcą duchowym, który sobie tak ubiera się w te śmieszne ciuszki i próbuje was e, namówić do, do tego, żebyście szli za nim, żebyście gdzieś tam się zamknęli e, z nim i na przykład, a to też jest ciekawe, że wiele właśnie takich guru Uważało, że kundalini się aktywuje tylko poprzez akt seksualny z, z takim guru. Więc to jest jedna wielka ściema, nie ma czegoś takiego. Kundalini można sobie samemu aktywować. Też w jednym z moich filmów daję Wam przepis, jak można sobie samemu aktywować energię kundalini i nie dajcie się nabrać, że ktoś Wam coś zrobi poprzez akt seksualny. To jest tylko po prostu wykorzystanie Was i wielka ściema. I to, co już, o czym też mówiłyśmy z doktor Malczewską jakiś miesiąc temu, taka sama sytuacja jest w Polsce z tymi polskimi elitami duchowymi. Oczywiście nie każdy, ale tam też dochodzi do przemocy emocjonalnej, do używania klątw, czarnej magii wobec klientów albo też wobec konkurencji. Więc słuchajcie, nie wierzcie nikomu, sprawdzajcie opinie, pytajcie ludzi, kto był, jak to wygląda, czy nie ma tam jakiejś ściemy. Także to tyle z mojej strony, tak żebyśmy nie dawali się wykorzystywać i żebyśmy byli bezpieczni. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Bądźmy pozytywnie nastawieni. Pamiętajcie, nie dawajcie nikomu swojej energii, bo to jest najcenniejsza rzecz, którą macie, bo dzięki właśnie temu, że mamy energię, że ona jest um, na odpowiednim poziomie, jesteśmy w stanie funkcjonować. Mamy energię do działania, do pracy, do myślenia, do czytania, do przebywania z ludźmi, których kochamy. W zeszłym tygodniu, kiedy faktycznie tak się mocno skupiłam na słuchaniu tego całego dziadostwa o Epsteinie, dosłownie opadłam z sił, opadłam z energii do tego stopnia, że w weekend musiałam się położyć na pół dnia i leżałam, bo nie byłam w stanie nawet funkcjonować. Tak zostałam, słuchajcie, wyssana z energii. Sama pozwoliłam. <laughs> Także dostało mi się. Kochani, niech wam się nie, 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 nie dostanie tak jak mi. Odłóżcie na bok. To nie, nie chodzi mi o to, żeby nie wiedzieć, co się dzieje. Warto wiedzieć, co się dzieje, ale nie wchodźcie w to emocjonalnie. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.